Wyścigu oglądać można na stronie internetowej Szymona Gruchalskiego, głównego fotografa tych mistrzostw, oraz o relacji można poczytać na blogu pana redaktora Piotra Kurka. Teraz będziemy czekać po raz kolejny na tych zawodników, którzy gdzieś tam teraz w lesie przemierzają te dukty. Przypomnijmy, kto prowadził w tym wyścigu. To był Kornel Osicki z drużyny Trek, Ryszard Pawlak, SMS Żywiec, czyli również Góral. Także na co dzień większość tych zawodników przemierza górskie etapy. Oni są tam wychowani, oni wiedzą, w jaki sposób jeździć po górach. I jeszcze raz drwal, jeszcze raz powtórka z tego tłoku, jaki tam się zrobił podczas momentu, kiedy wszyscy chcieli w jednym momencie zjechać.
Kocioł i niestety.
Kocioł i wywrotka niegroźna, co prawda, ale no zawsze trzeba uważać na tego typu odcinkach trudnych, jakże zbudowanych specjalnie właśnie pod tych kolarzy przez organizatorów. Przypomnijmy, kto jest organizatorem tych mistrzostw Polski. To jest Klub Kolarski ze Środy Wielkopolskiej. Oczywiście komitet honorowy, o którym tutaj jeszcze nie mówiliśmy, tworzy Jacek Jędraszczyk, burmistrz miasta i gminy Żerków, Wacław Skarol, prezes Polskiego Związku Kolarskiego, Lucjusz Wasielewski, prezes Wielkopolskiego Związku Kolarskiego, Piotr Florek, wojewoda wielkopolski, Tadeusz Tomaszewski, to jest poseł na Sejm, Mikołaj Szymczak, starosta powiatu jarocińskiego, Tomasz Pawlicki, starosta powiatu średzkiego, Wojciech Ziętkowski, z którym również mamy taką rozmowę tutaj przygotowaną, to jest burmistrz miasta i gminy Środa Wielkopolska, Krzysztof Szwarc, nadleśniczy Nadleśnictwa Jarocin, który również musiał tutaj trzymać pieczę nad tym wszystkim, aby ta trasa, która była budowana przez organizatorów, ona nie popsuła tego naturalnego wyglądu tego miejsca, no bo wiadomo, jak to jest w takich przypadkach, kiedy psuje się naturalny przebieg tych duktów leśnych. Jest również w tym komitecie honorowym Rajmund Gąsiorek, to jest propagator sportu i przedsiębiorca, także tych osób, które tworzą to miejsce, tworzą to wydarzenie w Żerkowie jest wielu. Bez tych osób nie byłoby Mistrzostw Polski w Żerkowie, które dzisiaj dobiegają do końca, natomiast one już za rok wrócą. Miejmy nadzieję, że również z naszym udziałem i z udziałem tych najlepszych kolarzy w Polsce. Widzicie teraz Państwo na swoich ekranach w pełnej okazałości to miasteczko Mistrzostw Polski. Tutaj po lewej stronie w białym namiocie jest centrum prasowe.
Ale jest już motor.
Mamy motocykl na trasie, który odprowadzi tego pierwszego zawodnika. To był Kornel Osicki. On tutaj będzie prawdopodobnie prowadził ten wyścig i ten motocyklista oczywiście odprowadzi go na metę. Jeszcze powiem o tym miasteczku w białym namiocie po lewej stronie mamy centrum prasowe, mamy również centrum takie, gdzie można się posilić, gdzie zawodnicy od razu po tym wyścigu odbierają suplementy diety, mogą zjeść, mogą posilić się. No ale teraz widzimy już tych pierwszych zawodników, którzy